Dziś film o hulajnodze Ausom L dwa Max z jednym silnikiem. Jest i sprzęt. No na pewno jedną ręką jej nie wyjmę, bo jest to dosyć spory kloc. Zacznijmy od dodatków, które widzę na pierwszy rzut oka. Czyli tutaj z tego, co można zaobserwować, mamy takie nakładki na nakrętki od y, silników. Tutaj chyba są klucze. A tu jest instrukcja, folia. Tu pewnie jest ładowarka, a tu przewód do niej. Jak jesteśmy przy temacie ładowarki, to może wyjmę ją z pudełka. pięćdziesiąt cztery wolty i półtora ampera, no nie jest to zbyt szybki kawał ładowarki. Niektóre ładowarki czasami są takie lekkie, że aż strach je podłączać. osiemdziesiąt jeden watów. I całkiem niezłe wejście ładowania. No więc wyjmijmy ją z pudełka. Ja. Dobra, sprzęcik wyjęty jak widać. No nie lada wyzwanie, żeby to wyjąć w, w sposób nieuszkadzający wszystkiego dookoła. No i co? Tutaj na górze mamy kierownicę, którą trzeba przykręcić, jak i też wyświetlacz. No więc zaraz sobie to uczynię. No i mamy wszystko pozbawione folii. Teraz będziemy odkręcać te cztery śrubki i założymy kierownicę na swoje miejsce i chyba będzie to tyle ze składania. Ale jeszcze przed złożeniem zainteresujmy się jednym z woreczków, które były w zestawie. I co w tym woreczku się znajduje? Znajduje się ściereczka, ewentualnie są to rękawiczki. Tylko teraz te rękawiczki służą do montażu czy do jazdy. No chyba nie do jazdy. No i dwie trytytki. Jak są w zestawie rękawice do montażu, no to żal będzie nie skorzystać. Dobra, jesteśmy gotowi do montażu. Dobra, załóżmy kierownicę na swoje miejsce. Jeszcze przed robieniem czegokolwiek przy górnej części kierownicy polecam dokręcić sobie tą śrubę, żeby nic tu nie latało podczas montażu. Ja oczywiście tego nie zrobiłem i wszystko mi się, że tak powiem, gibało. A w tym momencie sobie dokręcę, żeby było mi łatwiej. Kierownica przykręcona. Teraz przyszedł czas na wyświetlacz i oczywiście będę musiał go odpiąć i podłączyć z drugiej strony, bo w tym momencie przewody musiałyby iść tak.
O, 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 o. Już kurde, szczerze, nie będę więcej dokręcał, bo podczas przekręcania się dokręciło. No więc mamy wyświetlacz na swoim miejscu. Tutaj mamy taką karteczkę i też jest fajny sposób na to, jak zdjąć to bez obrywania. Wystarczy prze-, przewlec to w drugą stroną i pociągnąć. Jest zdjęte. <laughs> Nie trzeba się szarpać. Hulajnoga złożona wstępnie oczywiście. Wszystko tutaj jest na swoim miejscu. Oczywiście zaraz zajmę się doregulowaniem hamulców i sprężyn, czyli zawieszenia. Ale to zaraz. W tym momencie chciałbym uruchomić i zobaczyć, czy w ogóle działa. Więc przytrzymam przycisk włączenia. I co? Bo tutaj trzeba odblokować tymi kartami. No i jak widać, po dotknięciu się odblokowało. Oczywiście tutaj folia jest nałożona taka, której użyć już nie będę mógł, bo jest z jakimiś napisami, co jest dosyć problematycznym tematem, no ale na razie nie zdejmuję, bo jeszcze będę tutaj kombinował. Jak widać, podświetlenie również jest. Zobaczmy, czy działa światełko przednie. Yy, działa. Tutaj mamy guzik, który nie wiem do czego służy, ale jest. Zaraz się dowiemy, o co chodzi. I co? Przejdźmy na drugą stronę i na drugiej stronie mamy kierunkowskazy. Jak widać, tutaj wskazuje kierunkowskaz i tutaj świeci, a raczej mryga. W drugą stronę również świeci i mamy tylko z tyłu, z przodu nie ma. Zobaczmy klakson. No, klakson jest dosyć dziwny, no ale jest. Tutaj jest akurat zaślepka, bo pod tym, a raczej w tym miejscu w wersji dwusilnikowej jest przełącznik z jednego na dwa silniki. No tutaj jest tylko jeden, więc no nie ma tego, jest zaślepione. I jeszcze tu w ramach ciekawostki, jakby ktoś chciał wyłączyć te podświetlenie, a nie chciałby gasić całej hulajnogi, to wystarczy tutaj dwukrotnie kliknąć. I wtedy można gasić, jak i zapalać. A ciekawe, czy uda się wyłączyć to podświetlenie, kiedy świeci lampka. Świeci tutaj. Spróbujmy dwukrotnie kliknąć. Tak, da się gasić podczas gdy włączona jest przednia lampka. No więc ciekawostka dosyć, myślę, fajna. Zapomniałem wspomnieć, że jest jeszcze tylne światło, które również świeci. A żeby je uruchomić, trzeba przytrzymać włącznik przedniego światła i wtedy również się świeci z tyłu. A żeby jeszcze było ciekawiej, mamy tutaj hamulec tylny. Jak się go naciśnie, To świeci mocniej. Ogólnie zaciekawiła mnie jeszcze jedna rzecz w tej hulajnodze, a mianowicie dwa porty U S B. U S B C i zwykłe. Więc fajna sprawa, bo będzie można sobie po zainstalowaniu jakiegoś uchwytu na telefon ładować na przykład właśnie telefon. Ciekawą sprawą jest również to, że mamy dwa porty ładowania, więc będzie można sobie dokupić drugą ładowarkę, taką samą, ewentualnie dwie mocniejsze. <laughs> Nie no, może dwóch mocniejszych nie, ale drugą taką samą i będziemy mieli wtedy trzy ampery ładowania. No, tak to klika. Ciekawe, kiedy się wyłamie. Jako że jesteśmy już przy temacie ładowania, to może przejdźmy do akumulatora. Ma on pojemność dwadzieścia przecinek osiem amperogodziny i napięcie czterdzieści osiem voltów. Oczywiście sprawdzimy, na ile to starczy kilometrów, no ale to później. Zapomniałem o tych koreczkach, które były w zestawie. No więc sobie też je założymy, żeby, nie wiem, ochronić śruby, a raczej nakrętki. Chodzi dosyć ścisło, więc chyba nie będzie trzeba tutaj kombinować z jakimś przyklejaniem. O, weszło. No i tutaj mamy też kolejną nakrętkę, którą fajnie będzie zabezpieczyć. Z przodu oczywiście też założymy. O, jedna. No tutaj tak luźno dosyć już wchodzi, więc no tutaj to nie wiem, czy nie przykleję. I teraz pytanie, czy lepiej to wygląda z tymi zakrywkami, czy bez? No one są dosyć duże, więc tak, no nie wiem. Jeszcze ważna sprawa, bo ja sobie tutaj w ustawieniach pozmieniałem kilka opcji. A żeby wejść w te ustawienia, trzeba przytrzymać dwa te guziki. No i mamy tutaj tak. Od początku może zacznijmy, włączy się na P zero jeden. No ale tutaj nic nie zmieniam. Tutaj też nic nie zmieniam. Tutaj napięcie też nic nie zmieniam. Tutaj sobie zmieniłem, żeby po sześćdziesięciu minutach dopiero mi się wyłączyła hulajnoga. Dalej też nic nie zmieniałem. I zmieniłem dopiero tutaj, bo tutaj jest akurat taka opcja, że jak zmienimy na zero, to będzie startować od zera. Czyli po prostu naciskamy gaz i jedzie, a jak będzie ustawione na zero zero jeden, to będzie startować dopiero od odepchnięcia się. No ja wolę od zera, więc ustawiam sobie, kurde, wychodzi mi z tego, więc ustawiam sobie na zero zero. I to jest opcja P zero dziewięć. Dalej jeszcze zmieniłem sobie na P dwanaście. Pod P dwanaście mamy to, z jaką siłą będziemy startować, czyli jak chcemy, żeby startowało z takim delikatnym zrywem, to ustawiamy sobie na pięć, a jak chcemy, żeby startowało delikatnie, to na zero zero jeden. No ja sobie ustawię na zero zero pięć. No i co dalej? To już nie zmieniałem nic, bo no nie uważam, żeby trzeba było coś zmieniać akurat. No i co? I teraz normalnie Nie startuje, bo jest park, więc trzeba będzie zrobić... O, i normalnie odjeżdża. No więc jest ustawione tak, że startuje od zera. Zdjąłem jeszcze pokrywę na chwilę, żeby zobaczyć, jak to wygląda w środku. No i co? Pokrywa jest plastikowa, zasylikonowana naokoło, yy, więc jest to szczelne dosyć tutaj. Co do sterownika, to tak on wygląda i ma dwadzieścia osiem amperów. No i co? Jest to tutaj dosyć ścisło włożone, bo tutaj mamy gąbkę i tutaj od góry też, no więc nic się tutaj nie macha. A co do połączenia LEDów, to mamy tutaj kilka wtyczek, które można jeszcze do czegoś wykorzystać. <laughs> No więc coś może będę kombinował. Tak to było oryginalnie, czyli wszystko tutaj ścisło się trzyma, a co do baterii, no to mamy tutaj po bokach gąbki, tutaj z tyłu akurat chyba nie ma, no ale po bokach są, a tak wyglądają jej parametry tutaj. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem watogodzin, więc prawie tysiąc. No więc trochę pojemności jest i wielka też nawet jest. Wracając do podestu, no to jest plastikowy, ale mamy tutaj taką kratownicę. Używając dużej siły ciężko jest to zgiąć, więc możliwe, że będzie się sprawdzał. Wyregulujmy trochę tylny hamulec, bo niestety dosyć mocno obciera w tym miejscu. Nie wiem, czy to widać, ale z tej strony klocek jeszcze ma luz, a z tamtej strony cały czas dotyka tarczy. No więc przesunięcie całego hamulca w tamtą stronę powinno załatwić sprawę. Z tej strony spokojnie da się przesunąć, więc tutaj troszeczkę dokręcę, a z tej drugiej strony niestety chyba będzie problem, bo nie wiem, czy to się uda. No trochę się, trochę się dało. Tak czy siak, przesunąłem cały hamulec w tamtą stronę, o tam, i przez to nie będzie tarło o tamten klocek, który jest nieruchomy. W tym momencie troszeczkę jeszcze obciera, no ale będę musiał tylko popuścić lekko linkę i powinno być git. No więc dokręcam dosyć mocno, oczywiście z wyczuciem. Tu przeskakuję, bo to rozwaliłem niestety. <laughs> No ale to akurat nie jest tutaj problemem teraz. Sprawdźmy, czy trze. No, jak widać, jest gładko i bez tarcia.
Jak widać, zaczęło trzeć. No więc cofam się do tyłu lekko. No i myślę, że teraz będzie idealnie wyregulowany tylny hamulec. Tutaj akurat jest dobrze wyregulowane od strony koła, czyli ten nieruchomy klocek jest wyregulowany w odpowiedniej odległości, więc nie będę musiał odkręcać całego tutaj hamulca, żeby go przesunąć ewentualnie. Tutaj tylko wyregulujemy naciąg linki, żeby troszeczkę mocniej hamowało przednim kołem. Oczywiście tutaj będzie to utrudnione, bo silnika nie ma z przodu, no ale mogę sobie ręcznie ruszyć i jak widać dokręcam, znaczy naciągam i dalej nie trze. No dosyć sporo. O. Zaczęło trzeć, no więc trochę cofam się do tyłu. No i myślę, że teraz będzie git. Ostatni temat, jaki został, to zawieszenie i jego dostosowanie. No więc teraz wejdę na, na podest i trochę po nim poskaczę. I oczywiście po tym spróbuję je dostosować do tego, żeby pracowało lepiej. No jak mi się to uda, to będzie fajnie, a jak nie, no to nie. No ale coś tutaj zawsze po, pozmieniam, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Próbowałem nawet ścierką dostać się tutaj, żeby to odkręcić trochę. No niestety się nie da, no więc odkręcam całą tą śrubę i w tym momencie wyjmuję tą tuleję z gwintem, żeby wyjąć ten amortyzator gdzieś tutaj, no i może tutaj się uda, ewentualnie jak się tutaj nie uda, to odkręcę błotnik i wtedy myślałem, że jest tutaj może jakaś śruba, która jest wkręcona w którymś miejscu, że nie da się odkręcić. No niestety nie wiem, chyba jej nie ma, bo z drugiej strony też świeciłem latarką i nic nie było. Jest tutaj tylko taki ring metalowy, który jakby zabezpiecza, żeby to się nie odkręcało. I dałem go sobie do góry, no ale mimo wszystko nie da się tego odkręcić. Kurde! Musiałem położyć całą hulajnogę na boku, bo inaczej się nie dało tego zrobić. No i co? Spróbuję teraz kręcić. Kurde, co tak ścisło to jest przykręcone. Ja nie wiem, czy ja tu dam radę w ogóle odkręcić. Nie wiem. Nie, no to musi być jakaś śruba, bo to jest niemożliwe. Dobra, złożyłem to. Niestety poległem przy regulacji. Nie jestem w stanie ruszyć tej nakrętki, która jest tutaj. Z przodu również patrzyłem i też nie da się tego ruszyć. Może kupię jakiś specjalny klucz i wtedy uda się to troszeczkę popuścić, bo w tym momencie no jest to nie do ruszenia.
Oho, tu już porysowany, a nawet nie dotykał nikt. Nie dałem za wygraną i jednak podjąłem się kolejny raz y, odkręcenia tych nakrętek na sprężynach, żeby troszeczkę poluźnić y, to zawieszenie, żeby było miększe. No i co? Wykorzystałem taki pas. To jest pas do mocowania różnych tam rzeczy z takim naciągiem. Chwyciłem tutaj kombinerkami i teraz zaciskając to, już jest dosyć ścisło. Ale teraz przekręcając tą stronę, to się zaciska na tej nakrętce coraz bardziej. No i jak widać da się odkręcić. Teraz akurat chodzi to luźno, ale na początku było tak dokręcone, że te pasy normalnie zaczęły się rwać. Tutaj widać, jak jest poszarpane. Tak mocno było dokręcone. Popuściłem te sprężyny z przodu, jak i z tyłu i w tym momencie hulajnoga jest już w trybie najbardziej miękkim, jaki się da. Jakbym dalej zaczął odkręcać, no to już tutaj pojawiłby się luz, bo sprężyna byłaby luźna. Sprawdźmy, jak to chodzi. Teraz chciałbym sprawdzić, jaki zasięg ma ta hulajnoga na maksymalnym naładowaniu akumulatora i też chciałbym zobaczyć, jaką pojemność ma ten akumulator, który tutaj jest zbudowany, bo na opakowaniu akumulatora jest napisane, że ma dwadzieścia przecinek osiem amperogodziny. No chciałbym to sprawdzić, więc do tego celu podłączyłem taki miernik pomiędzy akumulatorem a sterownikiem. No i co? Mamy tutaj przede wszystkim napięcie. Tutaj akurat jest w danej chwili pobór mocy. Są tutaj włączone te ledy, takie, które są na podeście, więc one ciągną sześć i pół wata. No jak wyłączę te ledy z podestu, to mamy zero watów. A teraz włączmy same oświetlenie przednie. Przednie oświetlenie ciągnie dziewięć przecinek dwa wata, a podest i oświetlenie ciągnie razem jedenaście i dziewięć. No więc mamy jakieś ograniczenie wtedy, jak są dwie rzeczy naraz włączone. No dobra, nieważne, wyłączmy to i to, bo nie jest to w tym momencie potrzebne. Przechodząc dalej, tutaj mamy ampery, czyli pobór w amperach w danej chwili. No w tym momencie akurat nic nie pobiera, no więc mamy zero. No ale najbardziej liczy się w tym momencie dla mnie pomiar ten ostatni, czyli amperogodziny. Tutaj akurat będzie na bieżąco liczone, ile zostało wypompowane z akumulatora amperogodzin, no bo jest pomiędzy akumulatorem a sterownikiem podpięty ten miernik. No i co? Ja go sobie tutaj schowam. Chyba się zmieści. Zamknę całą obudowę, no i idę jeździć. Rozładuję ją do końca, czyli Od pięćdziesięciu czterech woltów, nie wiem ile tam jest maksymalnie na, do rozładowania. No w teorii do czterdziestu powinno się rozładowywać. W praktyce nie wiem, jak tutaj jest to ustawione. No tak czy siak, jak będzie zero baterii, no to przyjadę, zdejmę pokrywę i zobaczymy, ile tutaj amperogodzin pokaże ten miernik. Oczywiście też sprawdzimy sobie, ile uda mi się kilometrów przejechać na tym pełnym naładowaniu tego akumulatora, który tutaj mamy w tej hulajnodze. A, i zapomniałem powiedzieć, że cały przejazd będzie w trybie race. Co do prędkości, z jaką chcę się poruszać, to będzie to około dwudziestu kilometrów na godzinę, tak jak to jest w przepisach. Oczywiście na drodze, w której będę mógł jechać więcej, pojadę więcej. No więc będzie to taki przejazd trochę słaby, trochę mocny, żeby uśrednić. Wiadomo, że każdy sobie jedzie trochę szybciej, trochę wolniej. Nikt nie jedzie zazwyczaj stałą prędkością przez cały czas, zawsze są to jakieś lawiracje. Co do gazu, no to będę starał się dawać od razu maksymalny gaz, żeby przyspieszać jak najbardziej dynamicznie. Cały czas mi się tu zmienia ten park. <laughs> Napięcie akumulatora według tego wskaźnika, który tutaj jest w, w tym monitorku, to pięćdziesiąt cztery i dwa wolta, czyli maksymalne naładowanie, jakie udało mi się tutaj uzyskać przez ładowarkę, która była w zestawie. Dobra, koniec gadania, idę testować maksymalny zasięg. Za dziesięć kilometrów zrobię aktualizację napięcia. Dobra, mamy pierwsze jedenaście kilometrów. Napięcie to pięćdziesiąt jeden i sześć. Z ciekawych rzeczy to ten wyświetlacz jest dramatycznie niewidoczny w słońcu. Jeszcze z ważnych rzeczy to chciałem tylko dodać, że te jedenaście kilometrów przejechałem z prędkością maksymalną tej hulajnogi, bo akurat miałem taki, e, takie miejsce, w którym mogłem e, sobie na to pozwolić. Co do maksymalnej prędkości, jaką udało mi się uzyskać e, na tym wyświetlaczu e, w hulajnodze, to było to pięćdziesiąt siedem chyba kilometrów na godzinę, a według G P S-u było to pięćdziesiąt jeden kilometrów maksymalnie na godzinę. Tutaj ten wynik siedem i siedem kilometra jest troszeczkę akurat nieadekwatny, bo włączyłem sobie ten licznik w telefonie po, po kilku kilometrach dopiero. No ale mamy tu lekkie zakłamanie na tym wyświetlaczu, więc no jest tutaj też możliwość zakłamania tego wyniku, więc podejrzewam, że akurat z dziesięć kilometrów przejechałem, a nie te jedenaście. Lecę dalej, zobaczymy, co przyniesie pod względem napięcia kilometr dwudziesty. Jest i dwudziesty pierwszy kilometr. Co do napięcia to mamy czterdzieści dziewięć i jeden wolta. Jechałem troszeczkę więcej niż dwadzieścia na godzinę, około czterdziestu. No więc to też jakby wpływa. Mamy trzydziesty kilometr, a napięcie to czterdzieści siedem i sześć. Teraz ogólnie taka ciekawa sprawa się dzieje, bo jak dodaję gazu troszeczkę mocniej, to mrygać zaczynają te dwie kreski tutaj na, na wyświetlaczu. No i spada oczywiście tutaj napięcie do czterdziestu sześciu, czterdziestu pięciu, no i te dwie kreski mrygają. Nie wiem czemu. Mam nadzieję, że zaraz się nie okaże, że będę musiał prowadzić tą hulajnogę, chociaż no, no nie wydaje mi się, no bo to by było troszeczkę słabo. trzydzieści kilometrów tylko?
No nie wiem, nie wiem. Myślę, że te czterdzieści dobije i będzie chyba maks. Prędkość, jaką się poruszam, no to jest około trzydzieści czterdzieści na godzinę z elementami pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu, maksymalnie oczywiście z górki, bo już przy tym napięciu no ciężko będzie uzyskać wyższą prędkość. Jeżeli chodzi oczywiście o te wskazanie, bo na G P S mamy troszeczkę niższe wartości. Dobra, jadę dalej i zobaczymy, jak to się będzie tutaj wszystko układać. Jest i czterdziesty kilometr, nawet czterdziesty pierwszy. I mamy napięcie czterdzieści sześć i sześć wolta. Lecę dalej, bo pogoda jest już dosyć słaba i zaraz nie wiem, czy w ogóle nie będę musiał skończyć. Jak widać, chmury średnio się prezentują. Dobra, jest pięćdziesiąt kilometrów, a napięcie to czterdzieści pięć i siedem. No kurde, szczerze, jestem zdziwiony, bo myślałem, że szybciej mm, się skończy akumulator, a tu jeszcze jest czterdzieści pięć voltów, więc chyba jeszcze z dziesięć może kilometrów przejadę. No nie wiem, ogólnie pogoda jest do dupy, chmury są dosyć, no, no nie za ciekawe, więc nie wiem, czy uda mi się w ogóle dokończyć ten test. No ale postaram się. Musiałem niestety wrócić, bo zaczął lać deszcz. No i co? Takie wyniki na ten moment uzyskałem, czyli pięćdziesiąt jeden i dwa kilometra przejechane. Co do napięcia mamy czterdzieści pięć i osiem. Jak przestanie padać, to będę kontynuował testy, no ale myślę, że jeszcze z dziesięć kilometrów uda mi się na tym przejechać. Dobra, w międzyczasie, kiedy czekam, aż przestanie padać deszcz, zobaczmy, co na tym mierniku się tutaj ukazuje. No więc co tu mamy? Pierwsze co to wyssaliśmy z baterii osiemset siedem watogodzin już. No więc wydaje mi się, że te deklarowane dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem watogodzin jest jak najbardziej realne. Dalej mamy trzydzieści amperów w piku, czyli maksymalnie sterownik pobrał w jakimś tam momencie trzydzieści amperów. Co do mocy, jaką to generowało, to tysiąc sześćset watów prawie. Prawie siedemnaście amperogodzin pobraliśmy z baterii. No więc wydaje mi się, że te dwadzieścia osiem amperogodziny będzie realne. Zrobiłem kolejne dziesięć kilometrów, no prawie jedenaście. No i oczywiście zaczęło znowu lać. No i co, jak tu wygląda napięcie? Mamy czterdzieści trzy i osiem. No i tyle z tego wszystkiego, że wszystko jest w błocie, więc muszę teraz wytrzeć. No i kurde, e, powiem szczerze, że nie wiem, jak ja ten test dokończę, bo cały czas leje. Czas na aktualizację, jeżeli chodzi o miernik. No i co? Mamy tutaj dziewiętnaście i dziewięćset trzydzieści amperogodziny, czyli prawie dwadzieścia amperogodzin, a watogodzin jest dziewięćset trzydzieści trzy.
Czyli już zbliżamy się do deklarowanej pojemności, jaka jest na akumulatorze. Przestało padać, więc wyjechałem dokończyć test. No i co? Udało mi się przejechać prawie pięć i pół kilometra, a napięcie mamy czterdzieści trzy wolty. No w tym momencie, jak już dociskam gaz, nawet lekko to spada do takiego poziomu, że ledwo jedzie, więc uznaję to za koniec baterii. Dużo się nie pomyliłem w kwestii tego, że akumulator jest już rozładowany, bo udało mi się przejechać raptem niecały kilometr więcej. Co do napięcia to mamy czterdzieści jeden i jeden, ale jak dodawałem gazu, to spadło nawet do trzydziestu dziewięciu woltów. Wtedy wyskoczył błąd E zero sześć, z tego co pamiętam, no i hulajnoga już nie chciała w ogóle jechać, no więc musiałem prowadzić. Miernik również był podpięty w tym ostatnim przejeździe. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to na pewno to, że moc spadła maksymalna przy rozładowanym akumulatorze. No już silnik nie dostaje takiej mocy, bo było tylko tysiąc sto watów, a wcześniej przy w pełni naładowanej było ponad tysiąc pięćset, prawie tysiąc sześćset watów. I co dalej? Dwie amperogodziny, jak widać, dodatkowe zużyliśmy z akumulatora, więc trzeba będzie ten wynik dodać do tamtego wyniku poprzedniego. Co do reszty wyników, jakie tutaj można zaobserwować, to mamy tutaj na przykład dodatkowe osiemdziesiąt pięć watogodzin pobraliśmy z akumulatora, więc też będzie trzeba to dodać do tamtego wyniku. Wracając do tematu zawieszenia, które sobie elegancko wyregulowałem, no to polecam właśnie sobie je wyregulować, bo po takiej regulacji jest teraz wyśmienicie. Można powiedzieć, że jedzie się jak na sprężynie przymocowanej do krzesła. Bardzo miękko jest i kurczę, brakuje tylko lekkiego tłumienia tych właśnie odbić, bo czasami jak zjadę z krawężnika, to czuję się jak na właśnie takim krześle ze sprężyną, że macham się, macham, macham, macham i, i, i nie przestaję. No a wypadałoby, żeby to lekko stłumić, no ale jest dobrze. Co do światła, no to świeci. Z tym, że jest to zwykła latarka, bez żadnego odcięcia, jak w samochodzie, po prostu świeci okrągłym światłem, coś oświetla, ale bez szału. Teraz jeszcze tak dla testu rozpędzę się do maksymalnej prędkości i postaram się zahamować dwoma hamulcami, przednim jak i tylnym, i sprawdzimy sobie, jak to hamuje i jak radzą sobie opony w hamowaniu. Podsumowując temat pojemności, jaką tutaj zmierzyłem, to jest to dwadzieścia dwie amperogodziny, jeżeli chodzi o właśnie amperogodziny, i tysiąc osiemnaście watogodzin, jeżeli chodzi o watogodziny. No więc więcej niż na etykiecie akumulatora. Zapomniałem jeszcze o najważniejszym aspekcie tego testu, czyli zasięgu. No i udało mi się przejechać sześćdziesiąt osiem kilometrów na pełnym naładowaniu akumulatora. Co do mojej wagi, no to ważę siedemdziesiąt pięć kilogramów. Wiadomo też, że czym więcej waży osoba jeżdżąca na hulajnodze, tym zasięg będzie mniejszy. No więc to trzeba mieć też na uwadze. Dobra, więcej nie przedłużam. Naura!